Gramy przede wszystkim w największym obiekcie, jaki jest w kraju. Jednym z najpiękniejszych. Myślę, że finał obejrzy blisko 12 tysięcy osób. Jest to blisko tego, co w tej chwili możemy, tyle co jest miejsc, czyli komplet hali.
Tak, ja zawsze wspominam 20 czerwca 2014 roku mecz Polska-Brazylia jako otwarcie hali sportowej, otwarcie hali, coś fantastycznego.
Największej hali, tak jak już powiedziałem, które nie jest tak łatwo zgromadzić. To świadczy o tym, że rozgrywki ligowe cieszą się coraz większą popularnością, większym zainteresowaniem.
No i teraz możemy powiedzieć, hala szczęśliwa dla Polski, dla polskiej reprezentacji.
No i czekamy na wielkie emocje.
Bardzo
Kraków już jest naszym partnerem od wielu lat, organizujemy wspólnie wiele imprezy.
i nie te mecze się odbywają jak najczęściej w arenie.
Tak 2 lata temu organizowaliśmy tutaj Puchar Polski, również finał Pucharu Polski na hali Hutnika.
Przypomnę, że w sierpniu tego partnera i Mistrzostwami Europy.
Dzisiaj organizujemy w hali Tauron Arena.
Obsada godna finału Mistrzostw Europy, mistrz olimpijski, mistrz świata, wicemistrz świata, wicemistrz Europy, to wygląda już w tym momencie.
To są jakby dwa światy. Wówczas sytuacja pandemiczna, dzisiaj jest możliwość gościć wszystkich kibiców chętnych.
Dzięki.
Wielu, tak samo wielu, wielu naszych sponsorów, ze sponsorem głównym Tauron Polska Energia. Także cieszymy się, że wszyscy chcą być siatkówką, chcą się przy niej pokazywać, chcą się z nią kojarzyć. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.